Chciałbym policzyć średnią dla ocen, które są zapisywane w takiej formie. Jak widać, niektóre są pisane z plusami, więc dla Excela są to teksty. Także funkcja średnia te teksty zignoruje i średnia byłaby wyliczona na przykład dla pierwszego przedmiotu tylko z tych trzech ocen, z trójki, czwórki i jeszcze jednej trójki. Sprawdźmy to zresztą, jeżeli użyję zwykłej funkcji średnia i zaznaczę jej ten obszar, zatwierdzam, to w wyniku otrzymam trzy przecinek trzydzieści trzy. To się wzięło z tych dwóch liczb i z tej liczby. Zaznaczyłem tę liczbę, spojrzę na pasek stanu i spójrz, na samym dole jest informacja, że ta średnia z tych zaznaczonych przeze mnie liczb wynosi właśnie trzy przecinek trzy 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 trzy. Co mogę teraz zrobić, aby sytuację naprawić? Użyję funkcji podstaw i powiem Excelowi, aby zamiast tych plusów, które są przy niektórych liczbach, podstawił przecinek pięć. Więc funkcja podstaw oczekuje ode mnie tekstu. Ja tej funkcji zaznaczę zakres, w którym są jakieś wartości. Jest tych wartości wiele, więc i w wyniku funkcja podstaw zwróci mi wiele wartości. Naciskam średnik. Stary tekst to jest tekst, który ma zostać zastąpiony, więc w cudzysłowie wpisuję plus. Średnik. Nowy tekst to jest tekst, który ma zostać wstawiony w miejsce starego, więc w cudzysłowie wpisuję przecinek pięć. A ostatni argument, opcjonalne wystąpienie liczba, mówi, które wystąpienie tego plusa w tym przypadku miałoby zostać zastąpione. Te liczby, z którymi mam, z którymi mam tutaj do czynienia, mają tylko po jednym plusie, więc nie będę podawał tego argumentu. Zamykam nawias. Jeżeli teraz nacisnę F dziewięć, aby podejrzeć, co z tego wychodzi, to otrzymuję tablicę, w której są poprawne liczby takie, jak chciałem. Zamiast trzy plus jest trzy przecinek pięć, zamiast pięć plus jest pięć przecinek pięć, ale wszystkie te liczby są w cudzysłowach, więc tak naprawdę są to jeszcze teksty. Muszę te teksty przekonwertować na liczby. Klikam kontrol Z i przemnożę to wszystko przez jeden. Teraz jeżeli nacisnę F dziewięć, to mam taką samą tablicę, ale już te liczby są bez cudzysłowów i teraz funkcja średnia bez problemu może się nimi zająć. Klikam kontrol Z, wrzucam całość do środka do funkcji średnia, zamykam nawias na końcu, klikam kontrol Shift Enter, ponieważ tutaj wykonuję operacje tablicowe i aby Excel to zrozumiał, musiałem taką kombinację klawiszy zastosować. Kopiuję tę formułę do samego dołu i niestety pojawiły się błędy przy drugim i przy trzecim przedmiocie. Skąd się wzięły te błędy? Wejdę do tej formuły, która generuje mi błąd. Zaznaczę wnętrze tej funkcji średnia.
Klikam F dziewięć i pojawiają mi tutaj się błędy w tych miejscach, w których były puste komórki. Skąd one się wzięły? Funkcja podstaw dla pustych komórek wy-, nie, nie wykonywała żadnej operacji, ale wygenerowała w wyniku pusty ciąg tekstowy. I teraz ten pusty ciąg tekstowy mnożony przez jedynkę, zresztą zobaczmy to, klikam kontrol Z, jeżeli tylko zaznaczę samą funkcję podstaw bez mnożenia, klikam F dziewięć, to teraz mam pusty ciąg tekstowy tutaj i tutaj. I jeżeli będę mnożył te puste ciągi tekstowe przez jedynkę, to to jest mnożenie tekstów przez jedynkę i w wyniku tego otrzymam błędy. Jak mogę to obejść? Klikam Escape, aby z tej formuły wyjść. Wchodzę do pierwszej i powiem Excelowi, że jeśli będzie z takiej operacji wychodził błąd, to chciałbym, żeby zamiast tego błędu wpisywał mi pusty ciąg tekstowy. Czyli dla pustych komórek będę miał pusty ciąg tekstowy, funkcja średnia zignoruje takie puste ciągi tekstowe, więc pięknie powinno się wszystko wyliczać. Najprościej będzie tutaj skorzystać z funkcji jeżeli kropka błąd. Wartością dla tej funkcji będzie wszystko to, co było tutaj do tej pory wcześniej, wewnątrz funkcji średnia. Ustawiam się na końcu za mnożeniem tej tablicy, która wychodzi z funkcji podstaw. Naciskam średnik i powiem Excelowi, aby w przypadku, gdy będzie wychodził błąd, wpisywał pusty ciąg tekstowy. Zamykam nawias od funkcji jeżeli błąd i klikam kontrol shift Enter, aby to potwierdzić. Kopiuję tę formułę do samego dołu i teraz powinna ona pięknie działać. Sprawdźmy zresztą. Skasuję jakąś ocenę. Formuła od razu się uaktualniła. Skasuję też zwykłą ocenę. Działa, dopiszę jakąś ocenę. Dopiszę jakąś ocenę z plusem. trzy plus. Wszystko pięknie działa.